Trzeba przyznać, że jednak świadomość Polaków się zmienia. To nie jest już to, co było powiedzmy 30-20 lat temu, gdzie ludzie na przykład wybierali takiego pana, dziwnego pana Kwaśniewskiego na dwie kadencje. Nie? Dzisiaj się śmieją, a co to za tam głupoty gada, wypił za dużo i tam poszedł do mikrofonu, nie? No a ten człowiek wygrał wybory dwukrotnie. No i teraz pytanie, drodzy obywatele, no i nie jest wam głupio, że to ktoś taki rządził? Nie, no to jest pytanie po prostu dla nas wszystkich, jak długo jeszcze pozwolimy się traktować w taki sposób i czy pójdziemy po rozum do głowy.
Dlaczego twoim zdaniem Polacy wybrali wtedy Kwaśniewskiego?
Dlaczego? Ja myślę, że tutaj była kwestia w dużej mierze kwestia tego, że nie chcieli Wałęsy, bo po prostu się na nim zawiedli. A kolejna kwestia to jest taka, że Kwaśniewski trafiał w taki profil psychologiczny Polaków. I to jest to samo, że na przykład obecne programy socjalne również trafiają w to, czego oczekuje większość Polaków. Właśnie w tym tygodniku Najwyższy Czas, który cytowałem, tam było sporo recenzji tych projektów socjalnych pisowskich, gdzie właśnie komentatorzy podkreślali, że niestety będą one skuteczne. Że niestety będą one skuteczne, ponieważ większość naszych rodaków nadal chce socjalizmu i nie ma jakichś wyższych aspiracji. To jest to, o co ja też mam do naszych rodaków pretensje, właśnie o ten brak aspiracji, że im wystarczy pozycja Polski jako montowni wielkiego kapitału, im wystarczy im wystarczą takie średnie dochody, żeby, prawda, no, była praca, no, był grill, był samochód używany po Niemcu i Zenek Martyniuk do tego w telewizji i to jest szczyt marzeń. Natomiast nie ma takich aspiracji, żeby w Polsce były tworzone marki, które będą znane w świecie, żeby technika polska się rozwijała, żeby szkolnictwo polskie stało na jak najwyższym poziomie. Tych aspiracji ja nie dostrzegam tak na szerszą, powiedzmy, skalę. Nie? Ja myślę, że to jest problem. Zresztą ostatnio widziałem taką dyskusję pana Zychowicza z panem Bartosiakiem, polecam, gdzie właśnie oni mówili na ten temat, no, że po prostu Polakom wystarcza, ja bym to tak powiedział trywialnie, status parobka Europy.
Czyli taki podwykonawca, taki człowiek, który zgodzi się za niewielkie pieniądze popracować, któremu wystarczy to, co ma, który jest szczęśliwy. To jest taki, ja bym powiedział, syty niewolnik. No i to jest spadek nasz głównie po PRL-u, że my nie wymagamy od władzy i dajemy się kupować za jakieś takie, no można powiedzieć, ochłapy bardzo często.
A logika. Powiedz mi, czy nie zastanawiałeś się nad, bo to jest socjologicznie fascynujące wydarzenie. W 89, w 90 roku naród polski, potem zrobiono z tego takiego pilota, nasz naród, jako pilota, który obalił komunizm w całej Europie Środkowo-Wschodniej, że dzięki nam mur i tak dalej. No to też już jest znana nasza porażka, jedna z większych międzynarodowych, że pozwoliliśmy, wydaliśmy zgodę na zjednoczenie Niemiec. Nam Niemcy, tak jak Rosja, powinny być dla naszego interesu jak najbardziej podzielone, tak jak nas dzielą właśnie ci sami ludzie. Ale powiedz mi, w 89, 90 roku naród polski gremialnie opowiedział się przeciwko komunie, przeciwko wszystkiemu temu, co z komuną było związane z PRL-em. Po czym po chwili wybierają prezydenta rodem z PRL-u, który się nawet tego nie wstydził, który był w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, który w międzyczasie był w wielu ugrupowaniach typu nawet sportowych, polskich związkach sportowych, które wiemy, że do tej pory jest to, co jest i to jest właśnie PZPN. Niektórzy się mylą nieraz zapowiadając, że jest PZPR, Polski Związek, praktycznie większość polskich związków różnego rodzaju sportowych to jest właśnie ta sama zasada, która była za czasów PRL-u. I ludzie wybierają tego prezydenta. Po czym powiedzmy, że jeszcze byli ogłupieni, zachłyśnięci demokracją, jeszcze nie dorośli. Mija 20 lat i ludzie wprowadzają komunizm otwartymi drzwiami do Polski, socjalizm, niszcząc gospodarkę rozdawnictwem, płacąc tym, którzy, powtarzam, niech tu się nikt nie obraża, ale którzy w 5% 4 odpowiadają tylko warunkom pomocy socjalnej, a cała reszta są darmozjady, które nie rozumieją tego, że dzięki temu rozbijają gospodarkę, która i tak kuleje, bo poprzez to, że nie została przeprowadzona lustracja, poprzez to, że agenci różnego rodzaju służb z perelowskich aparatczyków zamienili się w aparatczyków albo w ogóle w decydentów kapitalistycznych, no, rozbijają nam gospodarkę i naród cały czas potrzebuje komunizmu. Czy to było rok, dwa, pięć po rzekomej rewolucji, przejęciu władzy, odzyskaniu wolności, czyli takiego prezydenta, czy to jest 20 parę lat, wybijam argument tym, że wtedy jeszcze była młoda demokracja, że ludzie się nie znali, że dali się kupić, zamiast się Zamiast iść do przodu, zamiast się wyedukować, to ludzie z powrotem chcą komunizmu, wręcz go żądają. W tej chwili jakby się pojawiło jakieś ugrupowanie, które by powiedziało, że znosi te zasady rozdawnictwa pieniędzy, to tacy ludzie nie dość, że nie mają szans, że to jest dla nich śmierć polityczna, to jeszcze nie wiem, czy nie śmierć przez ukamienowanie, bo by się znaleźli tak gorący zwolennicy, którzy mogliby im zagrozić, nawet fizycznie. Z czego to wynika? Nie idziemy w ogóle do przodu.
Ja myślę, że tu trzeba bardziej spojrzeć na mentalność ludzi z punktu widzenia mentalności, to Ziemkiewicz to zauważył w książce Polactwo postniewolniczej. Co jest godnością dla niewolnika? Polecam taki, ja to kiedyś o tym, na to się powoływałem, ojciec Sali napisał Mentalność niewolnicza jako polski problem narodowy, coś takiego. To jest na stronie internetowej teologii politycznej. Dla niewolnika dumą i honorem nie jest to, co jest dumą i honorem dla człowieka świadomego, kulturalnego, wychowanego, wykształconego. Duma i honor niewolnika to jest jego pełna miska, to jest jego pełny portfel. I on pozwala się władzy traktować źle, pozwala się poniżać pod warunkiem, że ta władza zapełni jemu miskę. Więc Wałęsa obiecywał moim zdaniem 100 milionów, nie dotrzymał słowa, było wysokie bezrobocie. No więc ludzie powiedzieli, no to teraz może zmienimy go. No to przyszła postkomuna, no i też tam obiecywała mieszkania na wiosnę. Wtedy pamiętamy już, któraś wiosna minęła, a mieszkań nie ma, nie? Natomiast obecnie mamy coś takiego, że obecna władza zaczęła nie tylko obiecywać, ale im fundować. To jest moim zdaniem najgorsze, bo to że władza tam ludzi jeszcze oszuka i im będzie obiecywała socjal, ale im tego nie da socjalu, bo go nie będzie po prostu miała, to jest, no to też nie jest dobre, że się wyborców naciąga, oszukuje. Natomiast no, najgorsze jest to, że władza rzeczywiście daje, bo zadłuża całe państwo. Czyli z drugiej strony wpycha tych ludzi, przyszłe pokolenia w zależność od lichwiarzy globalnych, nad czym niestety nasi obywatele się nie zastanawiają. Oni się nie zastanawiają, że zadłużając państwo, sprzedają swoich potomków w łapska lichwiarzy, którzy będą później tymi dziećmi po prostu jak koniem w polu orać do zwrotu ostatniej złotówki, prawda, pożyczonej. No bo przecież takich pieniędzy to nikt nie daruje. Więc tak to wygląda. Po prostu jest to kwestia moim zdaniem braku świadomości tych ludzi, którzy to popierają. Brak świadomości tego, do czego prowadzi socjalizm rozdawniczy. Mamy przypadki krajów zachodnich, gdzie całe rodziny po prostu, gdzie Tysiące, setki tysięcy rodzin po prostu się degenerują, bo z pokolenia na pokolenie żyją z zapomóg, z zasiłków. Oni uważają, że nie opłaca się iść do pracy, ponieważ socjal się należy, a ten socjal to jest powiedzmy 70% czy 80% najniższego uposażenia, nie? No więc na miejsce tych, z przeproszeniem, nierobów ściąga się imigrantów na przykład z takich krajów jak Polska. Oni w pocie czoła gdzieś tam pracują, no a ta roszczeniowa masa po prostu pobiera pieniądze, bo nauczyła się wymieniać kartę do głosowania na socjal, nie? Bo to jest bardzo szeroka, szeroka grupa. Ja napisałem jakiś czas temu taki tekst Lumpen Demokracja. On jest na stronie Fundacji Pafere, który mówi o tym, co się stało po 1989 roku, bo w PRL-u mieliśmy PGR-y, mieliśmy wywłaszczenie ludzi, czyli mieliśmy taką pauperyzację powszechną. Ludzie pracowali na państwo, zarabiali tam kilkanaście dolarów na miesiąc, państwo zabierało całość, natomiast nie mieliśmy po 1989 roku reprywatyzacji, czyli restytucji majątkowej, nie mieliśmy powszechnego uwłaszczenia. Za to mieliśmy tak zwaną złodziejską prywatyzację, czyli no ci, którzy byli bliżej stołków, bliżej żłobu, mogli sobie za bezcen wykupić różne elementy majątku, a reszta została sprzedana za no, kilkanaście bardzo często procent, jak to profesor Kieżun świętej pamięci już wyliczył, w ręce obce. Bo to była taka, jak to niektórzy podkreślają, łapówka dana przez postkomunistów Zachodowi za to, żeby uratować swoją skórę, żeby nie było drugiej Norymbergi i rozliczenia tych ludzi, którzy tutaj rządzili przez 45 lat. I faktycznie zobaczmy, że ci różni ludzie no, dożywają śmierci po prostu bez żadnego wyroku, nie? Więc po prostu Zachód skorzystał na tym, prawda, no ci ludzie, którzy byli przy okrągłym stole i po jednej, i po drugiej stronie skorzystali, natomiast nie uwłaszczono obywateli. I tak jak ci ludzie byli parobkami w czasach PRL-u, pracując nie na swoim, tak samo pozostali w dużej mierze parobkami, pracując również w przedsiębiorstwach prywatnych, ale człowiek, który nie ma własności prywatnej, przestaje być odpowiedzialny i on nie będzie miał odpowiedzialności za państwo, bo dla niego to tam, czy taka partia, czy siaka rządzi, to dla niego to w zasadzie nie robi różnicy. Natomiast obywatel, który jest gospodarzem, który sam odprowadza podatki, on wie, ile płaci, wie, za co płaci. No i taki obywatel wymaga od rządzących, patrzy rządzącym na ręce i patrzy, ile ci rządzący jemu zabierają. Więc moim zdaniem To jest główny mój zarzut wobec rządzących, że po prostu utrudniają tworzenie krajowej klasy średniej, a utrudniają to dlatego, żeby nie mieć konkurencji. Bo taka świadoma, szeroka klasa średnia mogłaby tym rządzącym powiedzieć zaraz, to wy tu jesteście dla nas, a nie my dla was. Natomiast istnienie też szerokiej klasy średniej nie jest też na rękę wielkiemu kapitałowi zagranicznemu, no bo on tu potrzebuje rzesz mas parobków, którzy będą w tych montowniach dla nich pracować. No. A jeżeli komuś się nie podoba, tak jak tutaj ten wielki ład zwany, nie, nowy polski ład zwany nowym polskim wałem, jak im się nie podoba to, że no będzie można tam zarobić do 6 tam chyba i pół tysiąca, a powyżej 6,5 tysiąca to są ludzie bogaci już, prawda? Czyli niektórzy kpią sobie, że to jest akurat najniższa pensja w Niemczech, to u nas są ludzie bogaci, prawda? To jest klasa średnia. Nie? Więc jesteśmy po prostu trzymani w pewnym niedorozwoju gospodarczym. I to moim zdaniem z tego wynikają te postawy, gdzie ludzie widzą, że im się utrudnia dorobienie, gdzie utrudnia się przepisami, zezwoleniami, prawem, które się co chwila zmienia, wysokimi podatkami. Ludzie nie mogą tak z dnia na dzień założyć działalności gospodarczej i jej rozwijać, bo wiedzą, że to jest bardzo trudne. No i stąd niestety te postawy postniewolnicze i oczekiwanie, kto da więcej. Nie? Czyli oczekiwanie na rybę, a nie na wędkę. I rządzący doskonale znają postawy wyborców, no i niestety je cynicznie wykorzystują, oferując im rybę, która jest kupiona na kredyt u lichwiarza. Bo ludzi już to niestety nie interesuje. No bo ludzie, no, gdybyśmy wyszli na ulicę, zapytali, jaki jest dług Polski, to ja nie wiem, czy ktoś wiedziałby w ogóle, ile to jest na przykład budżetów państwa. Z moich wyliczeń, z raportu, o którym tutaj wspominałem, wynika, że państwo polskie, gdyby miało spłacić całe swoje zadłużenie oficjalne i to ukryte, czyli zobowiązania głównie ZUS-u, to musiałoby na ten cel przeznaczyć kilkanaście budżetów rocznych. I to naprawdę nie jest mało, bo ten oficjalny dług to jest około ponad 3 budżety państwa. I o tym się mówi, że to tylko 3 budżety państwa, że to wcale nie jest tak dużo, prawda? No ale ten dług również ukryty to są dodatkowe pieniądze, więc gdyby państwo polskie miało spłacić całe swoje zadłużenie, to musiałoby całe swoje dochody z kilkunastu lat na to przeliczyć. To są naprawdę kwoty horrendalne. Ale o tym się nie mówi publicznie. No cieszę się, że możemy sobie w Głosie Obywatelskim o tym porozmawiać.
O tym już mówiliśmy, drodzy Państwo. To jest nie pierwszy raz, kiedy Marcin Janowski nas do tej prawdy przybliża. Myślę, że wielokrotnie jeszcze wrócimy, bo to się będzie przewijać abyśmy powiedzieli cokolwiek o przyszłych problemach, to musimy cały czas wychodzić z podstaw. To jest do tych wszystkich, którzy mówią, że kilkukrotnie powtarzamy to samo. No tak, nie da się, proszę Państwa, cały czas odcinać. Jedno z drugiego wynika i jeżeli popełniamy pewne błędy i z tych błędów się nie próbujemy wycofać albo ich naprawić, to potem z tych błędów wynikają kolejne problemy. Bardzo Ci dziękuję jak zwykle za bardzo rozsądną, spokojną, rzeczową rozmowę. Do następnego razu. Dziękuję, Marcinie.
Dziękuję również. Pozdrawiam Ciebie, Andrzeju, całą redakcję i naszych drogich widzów. Dziękuję bardzo.